No i mamy. Cyrk, część druga. Dzień później. Jaki inteligentny. Jak szybko się uczy ten piesek. Proszę bardzo. Już jest przy okienku i czeka na wpuszczenie. Teoś! Przeginasz pałę, kochany! Czy ty będziesz już teraz cały czas wchodził oknem? Aga, czemu niszczysz nam dom?
To było niechcąco.
No panowie! Co to za cyrk? To jak ty będziesz sobie tam wchodził na ten dach, a potem za każdym razem oknem do domu wracał? Co to ma być? Ha? No i co? I znowu koncert? O, dzisiaj poszło szybko! No pięknie, mój drogi! Przepięknie! Brawo! I co teraz znowu wyjdziesz i za chwilę wrócisz oknem?
Wiesz, jak wyjść, wiesz, jak wrócić teraz.
Teoniu! No przeginasz pałę. Ewidentnie, kochany. A panowie co tu robicie? Wy jesteście dzikie kotki. Nieudomowione, nie. Przyszliście zjeść, tak? Jesteście bardzo głodni, a wyglądacie całkiem, całkiem. Idzie posiłek, proszę bardzo. Hej, ale nie syczeć, co za dranie! Co to za syczenie tutaj jest?
To nasz cyryś tam jest.
Smacznego! Przez kratę. Głodny kotek biedny, tak? No to się posilaj. Adeczku, zostaw tego kotka, niech on sobie zje spokojnie. Ty masz swoje jedzonko tam dalej. O, Olcia też zazdrosna, tak? Biedne stworzenia. Głodzone, bite. Ojej, jej. Zaraz sprawdzę, czy tutaj ktoś jeszcze na tym dachu może jest. Się przyczaja. Nie, nikogo nie widać. Czyli zabawa zakończona. Dzięki Bogu.
Zygmunt, a ty widziałeś, co oni wyprawiają? Przecież te psy i koty to normalny dom wariatów tutaj.
Wiem, widziałem. O Jezu, jakie głuptaki. O matko. <laughs>